Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis cztery. Kolejny fioletowy Feniks powstaje. I wracamy do naszego fioletowego Feniksa, jakim jest Bizancjum. Um, tak jest, Purple Phoenix jeden w poprzednim odcinku. Po brawurowej wojnie z Ottomanami odzyskaliśmy część utraconych wcześniej ziem. I wygląda to mniej więcej tak. Mamy wasala Bułgarię, którego nakarmimy ziemiami bułgarskimi w następnej wojnie. No i Ateny w sumie można by już zacząć inkorporować, a tak polepszam z nimi relacje. No wszystko wygląda w porządku. Na razie nie potrzebuję w sumie tyle morali, maintenance'a, tak więc zmniejszam. Przesuwam, przesunę trochę wojsko. Jak się zmienił mój force limit? Bardzo dobrze się zmienił. Mogę dorzucić kilka oddziałów. Właściwie dorzucę sobie cztery oddziały. Dorzucę jeden taki i trzy takie, ale to jeszcze moment. Pod koniec miesiąca dopiero. Okej. O, mogę nowych rywali sobie wybrać. Niech to będą Ottomani i niech to będzie Serbia. Dobrze. Jak tam Polska? Czy zechce ze mną zawrzeć sojusz? Niespecjalnie. Niestety niespecjalnie. No trudno, mniejsza z tym. E, sfabrykuję sobie już w takim razie na Serbię. To będzie mój kierunek następnej wojny, kierunek następnej ekspansji. E, ze względu głównie właśnie, że mam rozejm póki co z Ottomanami. O nie, w Achajach wybuchła rewolta. Nawet nie zauważyłem, że to w Achai. Kliknąłem przypadkowo i straciłem jeden oddział konnicy. Moja wina, moja wina, ale spokojnie. Zaraz się tym zajmę. Um, poczekam w sumie na morale i na e, czwarty oddział konnicy. O i mam następcę trzy pięć trzy, no nieźle. Alexios Lependrenos z mocnym, e, z mocnym roszczeniem do tronu. Czyli już po śmierci praktycznie nie będę musiał się martwić o legitimacy. Jest dobrze, jednym słowem. Dobra, jak tutaj zaatakować? No nie mam zbytnio dużo możliwości. Bezpośrednio chyba muszę. No, dokładnie. Rebelianci stłumieni. Mam claim na Kosowo. Eee, Serbia ma tylko jednego sojusznika, jest nim Wallachia.
Spoko. Walachia też nie chce zbyt... Znaczy to jest Wołoszczyzna, ale już się przyzwyczaiłem mówić e, na te prowincje tak jak są napisane po angielsku, czyli Walachia, Wołoszczyzna. No mniejsza z tym. W sumie Wołoszczyzna też nie ma więcej e, sojuszników, tak więc myślę, że następna wojna będzie dosyć ciekawa, ale najpierw niech mi zejdzie... Um, ile tracę dodatkowo? zero przecinek siedemdziesiąt. Niech mi zejdzie War Exhaustion z, z poprzedniej wojny i dopiero wtedy się zajmę następną. Royal Marriage. Ok, i mogę już e, anektować e, Ateny. Momencik, czy ja widziałem, że Wenecja atakuje Ottomanów? Tak! Wenecja atakuje Ottomanów. Wenecja Ottomanów. O Albanię, na której ma core nawet. To będzie ciekawe. Z jednej strony Ottomani nie mają jak zbytnio się ruszyć tutaj, żeby bronić tej Albanii. Chyba że łodziami, no ale oni są na to za głupi. Z drugiej strony... Właściwie to nie ma drugiej strony. No dobra, zobaczymy, jak to się potoczy. Eee, życzę obojgu jak najgorzej, aby się e, wymarnowali i w ogóle, żeby ich bolało mocno. Żeby, żeby poumierali i, i w ogóle jak najgorzej im życzę. No, to tyle, co mam do powiedzenia o tych wojnach. E, I myślę, że będę gotów już atakować Serbię i Walachię. Wołoszczyznę, no. Jak zwał, tak zwał. Wszyscy wiedzą, o co chodzi, prawda? Dobra. E, administrative points się przydadzą. Właściwie od razu wezmę sobie ideę. Czemu nie? No i dobra, wypowiadam wojnę o Kosowo. Zaznaczam Wallachię jako sojusznik, jako e, co-belligerenta, czyli jakby e, też wroga w tej wojnie, tak więc. No dobra. Walachia. Co-belligerent, czyli też członek wojny taki główny. No dobra, do ataku. Najpierw myślę się zajmie, zajmę e, Wallachią, dopiero później e, dopiero później Serbią. No jak widzę, Bułgaria tutaj pozwala chodzić sobie i Wenecji, i Ottomanom, tak więc No cóż, ich wybór. O, floty się zetknęły. Proszę bardzo, flota Ottomanów przegrywa z flotą wenecką. U, ładnie, nice. Dobrze, cieszę się. Niech Ottomani dostają po tyłku. Cieszę się, że Wenecja wypowiedziała wojnę Ottomanom, a nie mi. <laughs> Tak więc, taki trochę ze mnie pies ogrodnika. Czyż nie? No mniejsza z tym. O, jak widzę, Genoa sobie podbija coraz więcej ziem krymskich. Wątpię, żeby <laughs> mieli szansę jakieś większe je utrzymać, ale skoro podbijają, ich sprawa. Przesunę wojsko do Macedonii. Mm, okej. I zaraz zaatakuję um, wojsko serbskie. osiemnaście tysięcy z generałem dwa jeden. Myślę, że damy sobie radę. Przecież zaraz miałbym technologię piątą. Dobra, zaatakuję od razu. O, niestety słabo, niestety bardzo słabo muszę się wycofać. Nie poszła mm, ta bitwa zbyt dobrze. Ze względu na to, że tutaj bardzo e, negatywne modyfikatory działają, rzeczne i górskie. No ale taki urok, e, taki urok Grecji. Po prostu. Ładnie, Wenecja tutaj kosi. Może nawet zdobędzie coś więcej. Korfu ma tutaj swój claim, tak więc może, może coś właśnie w tym kierunku zadziała. Dobra, znowu osiemnaście tysięcy na dwanaście. Znowu negatywne modyfikatory strasznie. Znowu muszę się wycofać. No, co, co się dzieje w tym momencie? Dobra, zobaczmy. Walachia. Hmm, czy mogę już full anektować? Mogę, ale niespecjalnie chcę, bo nie miałbym jak i tak oddać tych ziem Bułgarii, tak więc dopiero pod koniec wojny się tym zajmę. Hmm. Ten jeden oddział konny. O nie. Teraz ja znów. Oh, come on. Momencik, muszę odnowić. O, stability dostałem przynajmniej. Muszę odnowić e, armię. O, koniec wojny. Wzięli tylko Albanię. Spoko. Hmm. Tak, wzięli tylko Albanię. Ale na pewno nic więcej? Nie, nic więcej. Dobra, myślę, że to jest też moment, kiedy możemy zatrudnić sobie dwa oddziały najemników.
Bo sytuacja stała się naprawdę wkurzająca. Z podwójną przewagą praktycznie przegrałem bitwę, no. Poczekam jeszcze, aż mi się odnowi armia. O, przy okazji sobie zmodernizuję wojsko. Wezmę sobie ideę. I tyle. A Walachi mógłbym już przejąć, ale nie chcę na razie. Wejścia golda zawsze spoko. Jeszcze jeden miesiąc i atakuję. Tak? Jeden czy dwa? Jeden. No teraz już muszę to wygrać. No, no nareszcie. Lecimy, niszczymy i, i tyle. A z kim on walczy? Węgry atakują. O, Donji Krani. No niedobrze. Z Węgrami będą trudniejsze wojny, ale też da się wygrać. Tak więc luzik, arbuzik. No już oddali im Donji Krani. Tak więc mm, tyle trudniej będzie, a właściwie łatwiej. Jakie to ma kory? Bośniackie. No to spoko. A teraz muszę oblężyć wszystkie te ziemie. Ten do monastyru niech idzie. Ten tutaj. Ten do Raski. Niech ktoś może obstawi Trawunię, co? No, oczywiście Ateny i Bułgaria muszą oblegać tę samą prowincję, no cóż. Jak lubią. Hmm. Trochę dyplo powera mogę stracić. Nie będzie źle. Unrest. Drobny jakiś, ze względu pewnie na War Exhaustion, tak, mam dosyć duży. Niestety. Co jest? W Kosowie jakaś jedna, jeden oddział powstał. Merkantylizm. No i teraz znowu tylko czekam. No tutaj chcę wyszkolić oddział, a teraz tutaj chcę wyszkolić oddział. Tak się wymienia. Do Trawuni niech idzie. Albo do Zety, o.
Będę blokował mu, żeby nie mógł wytworzyć. Ottomani wypowiedzieli wojnę Serbii. No, mądrze, mądrze. Ciekawa sprawa. Co on ma zamiar oblegać tutaj w tym momencie? Bo ja tak trochę oblegam go całego. No ale jeśli chce, spoko, o co? Raska. Hm. Biedna Serbia, rozrywana przez wszystkich. No, szkolił, nie zauważyłem. Jeden oddział. Robi drugi. Czy te Ateny się ruszą? No nie, mam Diplo Reputation zaniżony. Czemu? Czemu mam Diplo Reputation niski? Nie widzę tutaj żadnego modyfikatora, nie rozumiem. No dobra, mniejsza z tym. No, Ottomani przyszli swoją wielką armią się tutaj panoszyć. Nie ma sensu, panowie, nie ma sensu. W takim razie, nie wiem, zajmę te trzy prowincje czy cztery. O, te cztery, żeby ich odgrodzić i nie będą mogli przejść do, um, do Serbów. <laughs> To będzie śmieszne. Raska jest już moja. O kurczę, mam zerowy manpower. Niedobrze. Tak trochę bardzo niedobrze. Kiedy mi się kończy rozejm? siedemdziesiątego czwartego. Muszę pamiętać o tej dacie. O, o, Byzantine Peasants. Przydałoby się kończyć już wojnę powoli. No dobra, zobaczmy, na co jest gotowa Serbia. O, damn it. No, może zrobię tak. O, i te prowincje tutaj też im oddam. Dobra, jakoś, jakoś to ogarnę. Może Raguzę właśnie zrobię. Oh, shit. Call for peace. Damn it. No jeny. War Exhaustion plus dziewięć. Niedobrze, niedobrze. Szybko, szybko, panowie. Raguza jest moja, no jeszcze tylko Zeta.
Jeszcze monastyr się nie odbił, jeny. Dobra, monastyr nie jest aż tak ważny. People feel good. Dobra, i Z jest moja. I teraz robię tak, tak. Yy, a nie, moment. Najpierw jeszcze Walachia. Że chcę full annexation, tak. I teraz dopiero, że chcę ze wszystkim tym. Bez tych dwóch. Może full annexation w ogóle. Albo Byzantine Vassal. Ale to będę miał wojnę z Ottomanami wtedy. Huh. Ile on tutaj ma wojsk? Hmm. osiem tysięcy. osiem tysięcy dałbym... Ra- nie, siedemnaście tu ma. Przykro mi, nie, nie zostaniesz moim wasalem. Muszę też odzyskać monastyr, żeby full anektować go. Ile będzie kosztował full annexation? dwieście. Akurat. Jeny, peasants mi zaraz wyskoczą. Damn it. Ignore them. No dawajcie to szybciej. Nie mogę zrobić... No come on. Po co tutaj Milan przyszedł? O jeny. Wenecja jak dostaje w tyłek. Strasznie. Wszyscy atakują Wenecję. No niedobrze dla Wenecji. Dla mnie nie jest aż tak źle. Wszyscy chcą akces. Ja im nie dam. No. O, w sumie Austrii dam. Austria chce, żeby mnie lubiła. Dopiero później może. No, szybciej. Może Ottomani wypisują Serbię. O, Albania została wolna. Spoko. Mogę ich zwasalizować nawet. No i wybuchli mi. Dobra, zgodzę się tym głupim wieśniakom. dwadzieścia autonomii nie jest tak źle, no tylko ten prestiż eee, trochę boli, ale luzik arbuzik. Tutaj nie ma większej, większego problemu. Civil War. E, wątpię, dobra. No co jest? Czemu nie mogę? Przed chwilą mówiliście, że mogę. No dobra. Full annexation. Tak. Dobra. W tym momencie e, ja stworzę Serbię. Tak?
Mm. Stworzę Serbię czy Bośnię? To jest pytanie. Bo Bośnia nie ma tutaj korów, a Serbia ma. No, tak więc stworzę Serbię. No, i dzięki temu nie muszę walczyć z Ottomanami, no. O to mi najbardziej, na tym najbardziej mi zależało. Żebyście nie myśleli, że to jakieś bez sensu i w ogóle. Dobra, teraz z Bułgarią na szybkości Royal Marriage. Okej. Tutaj tak. I tym oddam zaraz jeszcze trzecią prowincję. Znaczy trzecią, drugą. Oltenię. No come on. Chcę im sprzedać Oltenię. No. No i to jest dobrze rozegrana wojna, no. No może nie jakoś ultra dobrze, ale całkiem nieźle. O, dwadzieścia trzy tysiące od, mm, Ottomana w Epirusie, niedobrze. Za rok mi się kończy trus, a on tutaj na mnie czeka. No i Ottomani wypowiedzieli rekonkw-, rekonkwistę. Trudno. Ech, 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 nie dostanę Albanii za darmo. Będę musiał ją wydrzeć z rąk Ottomanów. No trudno. Już myślałem, naprawdę, już myślałem, że będzie. Ale niestety za wolno reagowałem, nie zrobiłem tego claima dość, dość szybko od razu, kiedy, e, była wolna. No i tak oto muszę zapłacić. Aggressive Expansion mi podskoczyło ze wszystkimi. Szkoda, niedobrze. Muszę się dogadać jakoś. O! Mogę wybudować coś. Dobrze, dzięki temu zwiększę sobie legitimacy i prestige. No i widzicie, już nie jest tak źle. E, już nie jest tak źle, dokładnie. No, jakbym wypowiedział Albanii, to nic by to nie dało. Co bym ruszył tutaj wojsko, on by zaszturmował moim kosztem i sobie wziął. No i tylko zmarnowałem trochę manpowera. No i tyle. Śmiesznie w sumie. <laughs> Zrobiłem dokładnie to, czego chciał. Atakują Dulkadir. Czyli to. Zostawili tutaj dziewiętnaście tysięcy. Skończył nam się rozejm. City of World's Desire, czyli ma plany, aby mnie zaatakować. No cóż. Ruszył tutaj tylko dwanaście tysięcy. O tym też muszę pamiętać. Dobrze by było mieć Polskę jako sojusznika. No, dokładnie. No proszę, to nie było takie trudne. Mm, Royal Mariaż? Świetnie. Trzy losy są już splecione.
Jak wyglądają e, relacje? No niestety e, nie są zbyt najlepsze z moimi wasalami, ale będzie lepiej. Mam taką nadzieję. Może Serbia e, odzyska Donji Krani. Byłoby fajnie w sumie. Pomyślmy, co ja jeszcze mogę tutaj zaatakować? Oprócz Ottomanów. No nic specjalnie na razie. Hmm, Stratioti Cavalry jest dostępne, fajnie. Już mają kory Bułgarzy? Jeszcze nie. Jeszcze na Muntenie nie mają, ale już na Oltenie mają. Na Tirgowiste. Tirgowiste, no ciekawa nazwa. Hmm, plus zero przecinek sześćdziesiąt dwa, spoko. Plus Diplomacy, Boże, nie plus Diplomacy, tylko plus Stability, fajnie. Okej. Okej. Um, trochę mam za duży teraz Force Limit, ale to myślę, że nie jest strasznie. Jest w porządku. Protect Against Ottomans nie ma szans zbytnio. Save the Greek people in Naxos. Dokładnie. Mogę zaatakować Naxos, które jest wolne. Naxos. Przyszedłem ratować moich ludzi. Patrzcie, najlepsza wymówka od tylu lat. O! Ottomani ruszyli całą swoją armię. To jest moment. Proszę Państwa, there it is. There it is. This is the moment. Muszę teraz jakiegoś dobrego zioma dać tutaj. Eee, najpierw wrzucę wojsko do Naxos, żeby po prostu em, zdobyć e, tę prowincję. Na szybkości. E, dwa tysiące tutaj zostawię. Select Army. Ok. Teraz. Um, teraz wypowiem wojnę. Momencik, naprawię sobie tylko te galejki. Niech tylko wypłyną te łodzie.
A one będą tutaj teraz patrolowały sobie. Dobrego mają dowódcę zero dwa. Mógłby stąd odpłynąć. Ale mniejsza, z kim ma sojusz, znajdę. Myślę, że mogę go zaatakować. Na wszelki wypadek zrobię sobie save'a. Jeśli jednak e, by się nie udało coś, a jest dużo czynników, które mogą w tym momencie zawieść. Mm. Mm, niech to będzie Edirne. Albo Epirus. O. Polska nie dołączy. Może później się zdecydują. Zaatakował mnie. E, I przegrywam sromotnie. Czułem, że to się stanie. <laughs> Tak więc cóż. E, drugi, drugie wczytanie. No cóż, zdarza się. Mm, ale mniejsza z tym. W sumie zwiększył mi się force limit. Czemu by nie zrobić jeszcze kilku galej? Na przykład, nie wiem. Eee, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, dziesięć wygląda w porządku. W sumie zmniejszę na razie morale. Tutaj wojsku też. Nie ma większego sensu, żeby wie- mieć więcej. Karaman jest oblegany. Szkoda, szkoda. Syria jest wasalem Ottomanów, spoko. Hmm. Stracę znowu trochę prestiżu. Przywykłem. A w sumie tutaj mój e, wasal Bułgaria oblega, tak więc luzik, arbuzik. Serbia mnie nadal nie lubi, więc mi nie pomaga. Ale to już niedługo, myślę. Poprawię sobie z, nie, z nią relacje. Kolejne łodzie są gotowe. No właściwie Ottoman rozdzielił swoje łodzie, to może znowu to jest dobry moment. Hmm? Nie, już zaczął konsolidować. Już po dwadzieścia pływają. A, spłynęły teraz. To jest ten moment, patrzcie. Eee, Epirus. Tak. No i proszę. Po prostu trzeba mieć to wyczucie, którego ja zbytnio nie mam. <laughs> Teraz tak. Ta dwójeczka tutaj. Ta dwójeczka tutaj. Ta dwójeczka tutaj. Ta dwójeczka tutaj. Ansbach padł ofiarą Austrii. No spoko. Idź tu, a ty idź tu. O. No i w porządku. Ha, no dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. No i jeśli wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Cześć!